No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Lewandowski. Nie może chybić! Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą! Mamy teraz wynik dwa do jednego. Piłkę ma Mario Gomez. Robert Lewandowski. Teraz podanie przechwytuje Van Dijk. Ciekawe, co wyniknie z tej akcji Dynamo. Czy będzie z tego wyrównanie? Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. I piłkę ma Ousmane Dembele. Ależ interwencja w polu karnym! Lewandowski ma teraz piłkę. Podania w takim miejscu zawsze są groźne. Jest! Tak! Piłka w siatce! To daje im w tej chwili dwubramkową przewagę. Na tablicy wyników trzy do jednego. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą.
Miejscowa drużyna zdecydowanie częściej jest przy piłce. Kreowanie gry w ich wykonaniu wygląda tu bardzo dobrze. Także wynik potwierdza ich dominację. Rywale nie potrafią na nich znaleźć sposobu. Dopuszczają do groźnych sytuacji, które są bez litości wykorzystywane.
Takie podanie nie miało szansy dojść. Za chwilę możemy mieć centrę. Spinazzola. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Lewandowski. Leonardo Spinazzola. Robert Lewandowski. Leroy Sané. I podanie do Sané. Czy trafi do siatki? I mamy bramkę! Prowadzą teraz trzema golami. Tu chyba nic ich dzisiaj nie powstrzyma. Obecny wynik cztery jeden.
Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Rywale coraz bliżej, utrudniają rozegranie. Nicolo Barella. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. Piłka zagrana do Riberego. Aj, no niestety, ładnie zapowiadała się ta akcja, ale obrońca dobrze w odbiorze. Dembele. Rashford dostał piłkę. Jak można